Witam Was serdecznie w ten piękny, słoneczny dzień z kolejnym filmem na tym kanale. Dużo osób się prosiło o króliki, więc nagramy dzisiaj o królikach. Jednakże nie o wszystkich królikach. Będzie ten film podzielony na dwie części, bo trochę tego gadania jest, jak widzicie. Klatkę w końcu wyremontowałem, tak więc jest jakiś sukces. Po roku czasu w tamte wakacje miałem naprawić, nie zrobiłem, tak więc te zrobiłem na początku. Trochę się do roboty wziąłem, te klatki wyremontowałem, ale to już opowiem Wam w dalszej części odcinka. W pierwszej części pokażę Wam mieszańce, jak tutaj to wygląda, czy jest jakiś nowy nabytek, nie wiadomo, zobaczymy. A w drugiej części pokażę Wam hodowlę miniaturek. Tak więc co, przechodzimy do oglądania. Tak więc może na pierwszy ogień pójdzie ta stara, standardowa klatka. Powiem że Wam, że musi już iść troszeczkę do remontu. Myszy mi się tak tutaj zagnieździły, staram, staram, kurczę, coś mi nie wychodzi mówienie. Dawno, dawno filmu nie nagrywałem. Staram się jakoś te myszy tutaj utylizować, ale to powiem Wam, że naprawdę ciężka jest walka. Tutaj jest pod blachą, robią sobie gniazda, była zamontowana. Jak nie ma blachy, to ta papa już jest, widzicie, w jakim stanie. Te deski po prostu, no klatka zaciekała, tak, blacha musi być. A znów z drugiej strony, jak jest blacha, no to te myszy siedzą pod tą blachą. Aczkolwiek wydaje mi się, że teraz jak są takie upały, to pod tą blachą one mają nie za ciekawie i się już wyprowadzają e, powoli z niej. Czasami mi się trafi gniazdo myszy, jak gdzieś dłużej nie wyrzucę obornika, bo się akurat samica wykoci. E, gdzieś tam jakieś gniazdo z myszami moje mi się trafi. Ale tutaj nasza kotka gdzieś to ona tutaj chodzi, ona oczywiście nie pogardzi takimi myszkami, tym bardziej jak teraz ma swoje cztery młode kociaki, to tym bardziej lubi sobie tam te myszki przekąsić, żeby miała więcej pokarmu dla małych. No, ona teraz tutaj nawet chodzi, bo coś czuję, że jak tutaj jestem przy królikach, to coś może być jakiś pokarm dla niej, ale no dziś się teraz zwiała. Tak więc co, przechodzimy sobie do pierwszej samicy, bo tutaj są, jak widzicie, same samice w tej klatce. Jest tu ta samica srokacz moja, którą dostałem dwa lata temu wtedy na Boże Narodzenie. Jak widzicie, dostały teraz trawę. Gorczycę miałem do pszczół, ale niektóra już przekwitła, tak więc troszeczkę podkosiłem. Tu jest i gorczyca, i ten modrak, to jakoś inaczej się nazywa, i komosa biała, czyli lebioda potocznie mówiąc, i różne takie kwiaty, nie kwiaty, chwasty, nie chwasty. Króliki są zadowolone, im smakują. Ale no nie teraz o pokarmie. Miała ona tutaj młode, byłem teraz w niedzielę na rynku, no i tych młodych sprzedałem, bodajże zostały mi dwie sztuki. Mam je teraz oddzielone tam klatkę, w tamtej klatce, gdzie tam są, można powiedzieć, takie odpadki, co tam, znaczy odpadki, no tam to jakiś mi jakiś królik zostanie, są w podobnym wieku, wszystkie są tam, bo tam jest duża taka klatka. No bo wiecie, jak mam rynek i na przykład tam wrzucę dwa gniazda razem, są one w odpowiednim wieku i z tego mi zostaną dwie sztuki z tego, to już nie rozdzielam do matek, bo po pierwsze, no zapach już innych króliczków przeszedł na nie, a po drugie, no to też ta samica ma z tymi dwoma siedzieć, a tym bardziej jak już są, można powiedzieć, że na odsadzenie, No to jak najbardziej no nie jest to zbytnio korzystne. Taka samiczka już jest oddzielona, to sobie odpoczywa i potem po jakimś tam czasie jest ponownie zakocona. Tak więc tak ona się tutaj prezentuje. Nic zbytnio się u niej nie zmieniło. Przechodzimy sobie do tej naszej samicy fajnej, trójbarwnej, gepardki. Pokaż się. Wiadomo, dzisiaj jest gorąco, trzydzieści stopni, tak więc te króliczki mają no, gorąco w tych klatkach, aczkolwiek już teraz jest tam godzina szesnasta, w pół do siedemnastej, więc już jest troszeczkę chłodniej. Wodę trzeba im zmieniać na chłodną oczywiście, no bo to w te upały to muszą dużo pić. Trawę tak niechętnie jedzą, troszkę sobie pojadły, ale resztę zostawiły. Jest ona zakocona znów po tym reksie. Pierwszy raz było to urodziło nam reksy, bodajże mi jeden został samczyk właśnie młody po niej. To go później pokażę. A tak no, no jest teraz znów zakocona i zobaczymy, co tam z niej wyjdzie. Z nią jest tyle, o tyle problem, że w każdej tutaj klatce mam tak dłuższe pojemniki zamontowane specjalnie do młodych, ale u niej nie mogę mieć, bo co tutaj już miała e, te większe karmidło, to wszystko i robiła odchody i wydalała z siebie mocz na to, tak więc zawsze był półmisek, jak chciałem dać jej ziarno, zawsze był cały w fekaliach, jak to się mówi, i musiałem czyścić, tak więc wkurzyłem się i dałem jej zwykłą kafelkę i teraz w kafelce ma karę. Jak są młode, to oczywiście drugą kafelkę jej dołożę i, i będzie gitara. Już nie tak nie robi chociaż do tego. Przechodzimy sobie do kolejnej. Jest tutaj taka samiczka, jest z takiej średniej rasy, znaczy rasy z średniej odmiany mieszańca. Jej nie widzieliście jeszcze na kanale, ją kupiłem jakiś czas temu. Jest tutaj pierwszy wykot tutaj. I widzicie, była ona puszczona do również takiego łaciatego samca, więc wyszły różne. Był jeszcze jeden taki bardzo malutki, ale wam powiem wam, że odpadł, dostał biegunkę, no i nie udało się go uratować. Te się wydaje jako, że są białe, ale widzicie, ten ma takie fajne podcienie niebieskie jak mamusia na oczach, umalował sobie. Tamten jest taki lekko rudawy. No i różne takie ma, ma, mają pasemka. No one są z tych średniaków, ona ma tam około czterech kilo, tak więc za duże też one nie będą. Są takie średniaki, jak to się mówi. Tak więc tak to się prezentuje. Chleba trochę im zostało, co im dałem wczoraj. Widzę, że nie wyjadły, później im wybiorę, jak oczywiście nie zjedzą. Zaglądamy do kolejnej. Ona się tutaj pod trawą nam zakopała, nie będziemy jej budzić. I tam ma i rudę, i burę, tak jak ona. Jest ich tu bodajże, już wam mówię. Tu są trzy, cztery, pięć, sześć, chyba siedem ma tutaj ich. Tak jak miała. Miała chyba dziewięć. Nie, osiem miała. Jednego przecież był taki, dziewięć miała. Jeden był no taki bardzo słabiutki teraz z tydzień temu, no to musiałem go zutylizować, bo naprawdę był chudy, nie karmiła go i tylko piszczał. Drugiego podrzuciłem do drugiej samicy, do której zaraz przejdziecie, ale zauważyłem, że chyba nie przeżył.
Jeszcze kilka dni temu go widziałem, a teraz już niezbyt go widzę. A reszta tutaj została, jak widzicie. I ona była zakocona po samcu nowozelandzkim czerwonym. Możecie się zdziwić, bo znów nabyłem takiego samczyka, ale to już w dalszej części filmiku wam go pokażę. Tak więc nie wyszły typowo Nowozelandy, bo są troszkę takie nakrapiane czarnymi, ale powiem wam, że bardzo takie tuściutkie, mięsne wyszły króliczki. Kto wiadomo, Nowozelandy, Kalifornię czy Wiednie to są takiej mniejszej budowy, ale właśnie bardziej takie umięśnione. Tak więc jak na jakiś pasztet czy obiad, to, to też są dobra rasa. I tak w miarę też szybko rosną. Tak więc tak się u niej prezentuje. Nawet widzę, że jabłuszek nie dojadły, co dostały rano. Jest kolejna bura samica. Tutaj ma ona również młode. Teraz jest tak gorąco, że one po całej klatce nam tu huśdają. I właśnie też ma, nie będę tak tutaj zaglądał, ale też ma tutaj koło sześciu siedmiu sztuk i czarnych, i takich gepardzików po tym samcu gepardzie, ale też są bardzo tuściutkie. Ma ich mniej, więc może je elegancko wykarmić i oczywiście szybko rosną. Samiczki nie będę stresował, niech sobie leży. Odpoczywa i się chłodzi. Więc tak to wygląda. Przechodzimy do kolejnej. Jest tu ta nasza stara emerytka, mieszaniec. Z nią mam taki problem, że przynajmniej raz w miesiącu muszę jej czyścić uszy. Widzicie, parchy jej wychodzą. Wiadomo, można dać zastrzyk od nadparchania, ale ja też jej tam naftą takimi rzeczami próbuję. Jest miesiąc spokoju i znów jej nachodzą. Ale to też jest kwestia, że ona ma też koło ośmiu dziewięciu lat, tak więc ta samiczka też już nie jest pierwszej młodości. No co, trawy też tak zbytnio nie je. Zauważyłem, że siano jej nie smakuje. To siano to dawałem jakoś trzy cztery dni temu i mi widzę, że do tej pory nie zjadła, tak więc troszkę dziwne, ale no nie każdemu królikowi wszystko smakuje, jak to się mówi. Ją dwa dni temu puściłem do samca po dłuższej przerwie i to bardzo dłuższej. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tutaj nie przechodzimy, bo tu są miniatury, to w kolejnym filmie. Przechodzimy sobie tutaj do samców. No i tu standardowo nasz gepardzik sobie tutaj odpoczywa. Dzieci ładne już napłodził nam tutaj w hodowli, tak więc jest super. Trawki też sobie nie dojadł. Zamontowałem tutaj poidełka, tak więc widzicie, już jest pusto. Pod wieczór zawsze im dolewam jeszcze. Tak więc im, ja jeszcze nie pusto, jeszcze też ma. To więc im doleję. Tutaj obok jest samczyk, ale to już niezwykły, lecz miniatura. Będzie w drugiej części pokazane, żebyście też mieli co oglądać. Bo jeden taki dłuższy odcinek to mi by mi się kilka godzin przesyłał, a tak to wolę tam, wiecie, dwa takie maks dziesięć minut. Tutaj tak tą kratę chwilowo założyłem i ciężko się trochę ściąga, ale poradzimy sobie. No i co, tu jest druga ta samica taka po srokaczu, co ją dostałem no, w tamtym roku na Boże Narodzenie w prezencie, tak jak i tamta bura samica, co ma młode. No i też była teraz puszczona jakiś tydzień temu, zobaczymy, co z tego będzie. One mają tu o tyle fajniej, że mają tutaj w tej dolnej klatce i mają chłodniej troszeczkę. Tak więc no tak to się prezentuje.
A tutaj jest ta biało-niebieska, ona już była we filmach. I również była puszczona do nowozelandzkiego. Tamta do geparda, a ta no do, do nowozelandzkiego. Kurczę, nie mogę się trochę wysłowić. E, no i zobaczymy, też była tydzień temu, w, tym, w ten sam dzień była puszczana, co tamta srokacz, tak więc też zobaczymy, co z tego wyjdzie u nich. Co mogę dodać? No tutaj jak widzicie, te klatki robiłem siatką, takim przedziałem. I na dole miałem również tak robić, aczkolwiek no pomyślałem, że tutaj będą samiczki, lepiej żeby tak miały przegrodzone deskami, żeby się nie widziały. Bo raz ta samiczka była tutaj obok samca, co wtedy zmarnowała. Też mi podpowiedzieliście, że też mogła być wina, przy, taka wina, że no okociła się ona, czuła samca, widziała samca, dostała ruję. No i te młode niestety porozrzucała po klatce, tak więc tutaj na dole już nie dawałem desek. No a tutaj nie przerabiam, no ze względu tego, że i tak tutaj będę miał samce, tak, tak więc no to i nie przeszkadza. One się przez klatkę nie gryzą, a ten tu nawet im podbiera. Ale dobra, ciebie to na, w kolejnym filmie pokażemy. No tak więc tak to wygląda. Spróbujemy zamknąć jedną ręką, aczkolwiek jedną to jest nie lada wyzwanie. O, nogą sobie pomożemy. I przechodzimy do ostatniego mieszańca, którym jest ten legendarny nowozelandzki, którym co chwila wspominam. Widzicie, tak on się tutaj nam prezentuje. Też chlebka nie dojadł i jabłka. Jabłka to widzicie, nawet mu nie, nie smakowało, nie chciał zjeść. Nie zgnite, tylko widzicie, takie prze, prze, przebarwione trochę. No. No tak więc, no on jest już starszym samcem. Kupiłem go na rynku w Zgierzu. Co prawda pan tam mówił, że z tamtego roku, czy półtora roczny. A tak naprawdę guzik prawda, bo też się już na tych królikach trochę znam. On pewnie ma coś koło trzech lat, jak nie lepiej. I widać to po jego, yy, po jego klejnotach, jak to się mówi. Chodź no, pokaż się. No widać, że już jest <laughs> są big klamoty, tak więc jest już starszym samcem. Ale no zobaczymy, co tam wyjdzie. No jedne młode już mi spłodził, tak więc wyszły takie rude. Teraz ta stara samica brązowa była puszczona właśnie do niego dwa dni temu. No wczoraj chyba też jeszcze raz ją dopuściłem. Tak więc zobaczymy, jakie po nim wyjdą. No i to by było na tyle chyba. No jest starszy, ale tam za nieduże pieniądze, bodajże chyba za sześćdziesiąt czy za siedemdziesiąt złotych go kupiłem, tak więc to nie są też jakieś kosmiczne pieniądze. Też chciałem, wiecie, do tych średnich samic, takich cztero-pięciokilówek e, kupić troszeczkę takiego też średniego samca, żeby takie, wiecie, mięsne wychodziły. Bo te siedmiu-ośmiokilówki są też duże wychodzą, znaczy no może nie ośmiu, ale te sześć, sześć i pół kilo, co mam te większe samce srokacze z tym trójbarwnym, to wiadomo, że one są bardziej już podłużne i tak w masę po czasie dopiero rosną, a te po Nowozelandach, tych takich czterokilówkach to tak szybko tą masę zdobywałem. No z moich doświadczeń może się ktoś z tym nie zgodzić, ale no ja mam takie doświadczenie i po prostu, no wiecie, chciałem po prostu nowego samca zakupić. Za, możecie zauważyć, że często mówię po prostu, ale jakoś to słowo <laughs> lubię, polubiłem i tak to jest moje rozpoznawcze. Tak więc dobra, mniejsza z tym. To by było na tyle o królikach mieszańcach. No i nowozelandzkim to już rasa, ale to jak to się mówi, duże króliki, o tak powiem. Temu też troszeczkę mniej wody zostało. Tak więc to by na, było na tyle z tych dużych królików. Jeśli odcinek Wam się spodobał, zapraszam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji i do zobaczenia w kolejnym. Oczywiście dzisiaj oglądacie z mieszańców. Zaraz będę nagrywał o miniaturach, tak więc jutro już się pojawi film o miniaturach. Tak więc zarezerwujcie sobie czas. Już Wam mówię, teraz jest godzina siedemnasta, no filmik będzie o dwudziestej, tak więc jutro kolejny film o królikach znowu będzie o dwudziestej. Później może o kucykach, o czymś, bo tam się młode urodziły, o nowych nabytkach, takie tam duperele. Coś innego Wam nagram, bo już powiem Wam, miesiąc był przerwy, troszeczkę żałuję, ale tak wiecie, nagrywać to nagrywać, ale jak już się zrobi tą przerwę, to później to człowiek się tak wlecze, ma czas, będzie leżał na tym łóżku, a nie w stanie, żeby nagrywać. Ale no myślę, mi się wydaje, że taki odcinek nawet no czternaście piętnaście minut Wam wystarczy i troszeczkę Was rozkręci. Tak więc do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie i cześć. Buziaki.